Program O tym się mówi, rzecz jasna. Mam nadzieję, że Państwo jesteście z nami. Na ryby chcemy Państwa zabrać. Dokładnie tak, bo pytań, czy wędkować sporo, czy można także bardzo dużo. Jaka jest prawda o faktach wokół tego hobby, które, uwaga, uprawia ponad milion Polaków, bo taka jest liczba zarejestrowanych w Polskim Związku Wędkarskim. No i właśnie z tym związkiem się łączymy. Z nami jest pan Teodor Rudnik, prezes Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Sporo pytań, bo otrzymujemy sporo wątpliwości na skrzynkę mailową twoje małpa t v p kropka info a propos tego, jakie są zasady wędkowania w dobie pandemii, więc chciałbym usłyszeć, co wolno, a czego niekoniecznie, jakie są obostrzenia, co się zmienia i o czym warto pamiętać.
Ilość maili świadczy tylko o tym, yy, czym jest pasja. Wędkarstwo jest pasją, w związku z tym maili dużo, pytań, wątpliwości i dyskusji na różnych forach społecznościowych. Można wędkować, można pojechać na łowisko, można wziąć wędkę, można wędkować i czekać na dobre branie, na duże ryby, na adrenalinę.
Rzecz jasna, tych dużych ryb życzymy, ale proszę powiedzieć, jakie warunki należy spełniać. Pytanie pierwsze, rozumiem izolacja, a więc wędkujemy w pojedynkę. Pytanie drugie, czy maseczka wskazana?
Tak, więc nie igramy z losem, nie szczujemy się z przypadkami. Musimy zachować ostrożność, to jest interes całego naszego kraju, a więc wszyscy, każdy sobie bierze maseczkę podczas wędkowania, gdy jest sam. Może maseczkę, tak jak w przypadku lasów, maseczkę zdjąć, ale podchodzi strażnik, maseczkę trzeba założyć. A więc maseczkę bierzemy ze sobą. Bierzemy ze sobą środki odkażające, bo nie wiadomo, co się podczas przemieszczania może wydarzyć. I zachowujemy odległość dwóch metrów. My mamy w regulaminie większe odległości, no ale czasami gdzieś ryby chcą się przyjrzeć wędkarzowi i biorą w jednym miejscu i wtedy powstaje jakaś tam ma- małe skupisko i wędkarze w tym miejscu łowią. Prosimy przestrzegać tych, tych odległości, tego co zalecił rząd w sprawach ochrony przed koronawirusem.
Rozumiem, że niezwykle ważnym momentem jest także wybranie się już na samo łowisko, bo pewnie często korkują się parkingi i te miejsca, gdzie wędkarze rozchodzą się na poszczególne stanowiska. Tam, rozumiem, ta czujność też powinna być wzmożona i zasady noszenia maseczek obligatoryjne.
Tak jest. Tak. Absolutnie tak. Wszędzie tam, gdzie jest już jest druga osoba, zakładamy maseczkę, bo nigdy nie wiadomo, co nas może spotkać. Jesteśmy sami, możemy wtedy maseczkę zdjąć. I chciałbym dodać jeszcze i łódź, bo to pytania też były, czy we dwójkę możemy na łodzi wędkować. Jeżeli łódź ma więcej jak dwa metry, to w takim razie spokojnie możecie wędkować, koledzy. Ale jeżeli jest krótsza łódź, to na pewno już nie dwie osoby na jednej łodzi.
Wędkowanie na pomoście, także takie pytanie wpada do naszej skrzynki mailowej, również bardzo popularne, a i ochota, żeby złapać rybę na takim pomoście wielka. Pytanie, jak tutaj wyglądają te warunki i o jakich zasadach należy pamiętać.
Pod pomostami ukrywają się okonie, polując na mięsko, na jakieś trofea, więc te pomosty są y, dlatego tak atrakcyjne, atrakcyjne dla wędkarzy. Równie podobnie, dwa metry i maseczka na twarzy na pomoście. Zawsze ktoś może przyjść. W trakcie holu jesteśmy w jakichś innych wydarzeń, nie zdążymy maseczki założyć. A więc jeżeli na pomoście, to proponuję założyć maseczkę i z maseczką już na pomoście można spokojnie wędkować.
Duży okaz w naszej sieci albo na naszej żyłce. Kolega chciałby pomóc z podbierakiem. Pytanie, czy może to zrobić, no bo wtedy te dwa metry staną się niemożliwe. Czy tego typu połowy, gdzie jedna osoba pomaga w takich nagłych sytuacjach, są dziś wskazane i na co trzeba uważać?
My zakładamy maseczki, żeby mieć szansę, żeby nie złapać wirusa. Dajmy rybie też szansę. Jeżeli ryba się uwolni, to jest to dar dla niej życia. Spowodujmy ten dar, zróbmy, zachowajmy się etycznie. Niech ryba zerwana ucieknie, niech płynie dalej. Może następny raz ją spotkamy. Natomiast nie pomagajmy sobie nawzajem. Wędkarz to są również umiejętności wędkowania. A więc myślę, że nie róbmy zbiegowiska, bo przyjedzie, przyjdzie jeden pomóc, drugi przyjdzie popatrzeć, trzeci przyjdzie zdjęcie zrobić, no już się zaczyna robić tłum. Zachowujmy odległość. Nie ma wyjątków od sytuacji takiej, że duża ryba, czy mała ryba, czy pomóc, czy nie pomóc. Musimy być samodzielni, zdać się na siebie.
Jeden na jednego szanse ryby rosną. Rozumiem, dobrze, niech to będzie taki kodeks honorowy, o którym także warto pamiętać. Co w przypadku, kiedy mamy do czynienia ze stawem hodowlanym albo stawem prywatnym?
I tak
Czy wasze wytyczne, a więc Polskiego Związku, powinny być tam także przestrzegane, czy jednak właściciel takiego miejsca może wprowadzać własne porządki?
my odnosimy się do łowisk, które posiadamy jako Polski Związek Wędkarski. Natomiast dzierżawcy i inni dzierżawcy, właściciele wód określają warunki, na jakich ma się odbywać wędkowanie na ich łowiskach.
Co z zawodami wędkarskimi, bo ktoś chciałby kolejny puchar postawić na swojej półeczce, a tu czekać chyba musi. Pytanie, kiedy będą organizowane i czy są organizowane nadal?
Wszystkie, panie redaktorze, wszystkie zawody zawiesiliśmy i są zawieszone na szczeblu centralnym, europejskim, polskim, kołowym. Nie odbywają się imprezy, zawody sportowe. Zawiesiliśmy również wydarzenia związane z pracą z dziećmi, z młodzieżą. Nie chcemy doprowadzić do sytuacji takiej, gdzie hobby, nasza pasja doprowadziłaby do tego, że ktoś zachorował. Więc nie ma zawodów puchar, czy miejsce na puchar na razie będzie jeszcze chwilę wolne.
Jeżeli ktoś pali się do wędkarstwa i stoi w blokach startowych, kupił już sprzęt i chce uzyskać możliwość, a więc jeżeli się nie mylę, to dostać kartę i możliwość wędkowania, czy w tej chwili może do was dołączyć, czy to także zostało zawieszone?
Tak, uruchomiliśmy e-płatności, wykupy zezwoleń. W wielu, wielu kołach koledzy zabezpieczyli się, przyjmują wędkarzy, można zdać egzamin, złożyć później do starostwa wniosek o wydanie karty wędkarskiej. Może dwa, trzy dni to dłużej potrwa, ale to wszystko działa i to wszystko jest płynne, może wolniejsze, ale płynne.
Panie prezesie, abyśmy reasumowali tę naszą rozmowę, to chyba warto podkreślić, bo to pytanie numer jeden i to ono wpada do naszej skrzynki. Na te ryby wybrać się możemy, ale chyba można to podsumować jako zdrowy rozsądek i zasady rozwagi, prawda?
Tak, od pierwszego maja szczupak, no tam te majowe, te nasze majówki szczupakowe to już jest w krwiobiegu wędkarzy. Wręcz nie do wyobrażenia, żeby pierwszego maja nie można było pojechać na ryby. Teraz łowimy białą rybę od pierwszego maja szczupaka, od pierwszego czerwca sandacze i już jest pełny sezon dla wędkarzy, możliwość przeżywania yy, swojego ulubionego zajęcia i relaksu, bo przecież dwie godziny na rybach to czasami więcej jak dwa tygodnie w domu z żoną.
<laughs> No tak, to też był argument tych, którzy pytali, czy w końcu mogą z tego domu uciec, żartując dalej. Ale wywołał pan także ciekawy temat kalendarza wędkarskiego. Czy a propos tego, że były pewnego rodzaju przestoje, ten kalendarz ulega zmianie? To co prawda fachowa wiedza, ale są przed ekranami także ci, którzy kochają ten sport na tyle, że mają ten kalendarz w małym palcu. Pytanie, czy on się jakoś zmodyfikował?
Terminy wynikają z rozporządzenia ministra i tu się nic nie zmienia. To, y, i dotyczą one roz, rozmnażania się ryb, więc nie będziemy ingerowali w to, co jest y, dla ryb normalne, to, co, po, co pozwala im przedłużyć gatunek. Nie będziemy tego zmieniali. Wędkarz musi być etyczny i musi szanować ekologię, także nic tu się nie zmieni.
Chwilowy przestój w możliwościach myśliwskich powodował, że myśliwi, leśnicy mówili o tym, że zwierzęta także zaczęły trochę inaczej się zachowywać i pojawiać w innych miejscach. Czy tym spragnionym wrażeń wędkarzom też możemy powiedzieć, że ryby w tych miejscach, w których najczęściej były narażone na ataki, nie pojawiały się, a teraz ich czujność została trochę uśpiona? Reasumując albo upraszczając pytanie, czy można wędkarzom powiedzieć, że w, po tym przestoju te ich szanse są nieco większe?
Panie redaktorze, przed rozmową z panem właśnie o tym sobie myślałem, czy jak wędkarz pokaże się, pokaże się nad wodą, to czy ryby nie wyjdą wręcz na brzeg, żeby zobaczyć, Boże, w końcu jest wędkarz, w końcu ktoś przyniósł nam coś smacznego do jedzenia. Ale yy, tak, i tak przy okazji jeszcze chciałbym dodać, yy, koleżanki i koledzy, no pamiętamy o tym, że co przynieśliśmy ze sobą, to zabieramy ze sobą. Nie zostawiamy nic na łowisku. Łowisko zostawiamy czyste, posprzątane, żeby nie było po nas śladu, że ryba ma prawo do życia i to prawo musimy jej uszanować.
I, i takich kilka zasad, które normalnie w nas funkcjonowało, a przerwa mogła spowodować, że o nich zapomnieliśmy, to żebyśmy sobie to odtworzyli, żebyśmy z szacunkiem podchodzili do tego, co daje nam nasza piękna polska przyroda.
Jako osoba, która nie ma tej karty i możliwości, chociaż być może po tej rozmowie o tym pomyślę, to jest prawda, że ponad milion członków liczy sobie ten związek. Dziś przygotowując się do programów spoglądałem w te statystyki i powiem szczerze, że z podziwem patrzę na to, jak wielu nas Polaków kocha ten sport.
To jest największe stowarzyszenie w Polsce, liczy w tej chwili około sześćset pięćdziesiąt tysięcy członków, natomiast wędkujących mówimy, że jest około półtora miliona osób w Polsce, więc jest to potężna armia ludzi.
Czego się życzy wędkarzom, łowcom ryb i przygód?
Wodą oddaje się cześć i życzy się połamania kija. I tam jeszcze jest taka końcówka, tylko w jaki sposób tego kija nie łamać, ale szanuję moje koleżanki, w związku z tym tego nie dokończę.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, że również w szacunku dla naszych telewizów te ostatnie słowa nie wybrzmiały. Bardzo dziękujemy, rzecz jasna, wszystkiego dobrego dla całej braci łowieckiej, jeżeli tak mogę powiedzieć, i rybołówstwa tak.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam koleżanki wędkarzy, wędkarzy. Wodą cześć.
Dziękujemy pięknie. Takie oto możliwości, szanowni państwo, a propos wędkowania w naszym kraju. Mówimy o rozsądku i racjonalizacji tego. Jeżeli ktoś się wybiera, bo to są pytania, które są również kierowane w stronę naszych skrzynek mailowych a propos koronawirus poradnika, można wybrać się na ryby w zasadach izolacji, a także wzmożonej czujności. Życzymy udanych połowów.